Cześć, witajcie, ja jestem Achrem i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Când dansăm.
Zanim zaczniemy, krótka informacja. Jeśli chcecie mnie wesprzeć w tym, co robię i pomóc mi w ulepszeniu mojego stanowiska nagrywania, a tym samym rozwoju tego kanału, to założyłem dla was skrzynkę na donaty, gdzie będziecie mogli mnie wesprzeć nawet symboliczną złotówką. Link będziecie mieć na ekranie oraz w opisie. Z góry dziękuję za wszystkie donaty i bez większego przedłużania przechodzimy do odcinka. Wybić się z dzielnicy biedy to chyba marzenie każdego młodego chłopaka. Dzisiaj przyjrzymy się, jak mieszkali kiedyś światowej sławy piłkarze oraz jak ich domy prezentują się teraz. Trzeba przyznać, że robi to wrażenie. Zapraszam was jeszcze serdecznie na mój nowy angielski kanał, gdzie królować będzie FIFA, do którego link macie w opisie. Ruszamy z oglądaniem. Gareth Bale. Skrzydłowy Realu Madryt wychowywał się w Cardiff. Choć nie wychowywał się w złych warunkach, trzeba przyznać, że jego obecny dom naprawdę robi wrażenie.
Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Raheem Sterling. Reprezentant Anglii wychowywał się na Jamajce. Jego dom z czasów dzieciństwa jest dość skromny i w porównaniu z jego obecną posiadłością wygląda raczej jak ubogi garaż.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Leo Messi. Kiedyś skromnie niszczejący dom, a dziś imponująca willa w kształcie piłki i pola karnego. Architekt domu Argentyńczyka to prawdziwy artysta. Alexis Sanchez. Spośród bohaterów dzisiejszego odcinka Alexis wychowywał się chyba w najgorszych warunkach. Dom przypominający raczej barak zamienił na okazałą willę z basenem.
No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Neymar. Brazylijczyk, który wychowywał się na ulicach São Paulo, mieszkał bardzo skromnie. Teraz takiej posiadłości nie powstydziłby się żaden biznesmen.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Cristiano Ronaldo. Portugalskie fawele zamienił na piękną hiszpańską willę. Nic w tym dziwnego, skoro zarabia tyle, że co miesiąc bez kłopotów mógłby stawiać sobie nową.
And we'll grow in number, fueled by them to see
Wayne Rooney. Anglik wychowywał się w tak zwanych bliźniakach, które raczej nie zachwycają swoim wyglądem. Teraz jest właścicielem wspaniałej willi w Prestbury.
them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go.
To już koniec tego odcinka. Jeśli chcecie więcej, to dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie o łapce w górze, odwiedzajcie moje media społecznościowe i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa!
Serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Zawyś już najchętniej zdech, ten kawałek to pomocna dłoń. Do góry łeb, serce wali jak dzwon, pompuje krew, tętno rozsadza ci skroń. Prześladuje pech, czujesz nadchodzący zgon. Zawiesz już najchętniej zdech, ten kawałek to pomocna dłoń. Do góry łeb.
Szmula wali cię po rogach, chłopak wali cię w pysk. Czujesz, że nie ma Boga, a życie to syf. Droga.